Pomysł na to, co, co chcę zrobić, ponieważ na razie jest to projekt i chciałbym o nim troszeczkę więcej powiedzieć w tej chwili, może dzięki czemu uda mi się Was zachęcić, to jest, jakby oczywiście powstał przez pryzmat mojego osobistego doświadczenia, ponieważ od czasu, kiedy widzieliśmy się tutaj rok temu, praktycznie ostatnie osiem miesięcy spędziłem, właściwie dwa lata spędziłem na tym, żeby znaleźć sobie chatę. Chodziło o to, że w dużej mierze już, już byłem zmęczony wynajmowaniem mieszkania. Jakby nadszedł taki czas, że pomyślałem sobie, że może fajnie byłoby już kupić mieszkanie. Z drugiej strony gdzieś tam w trakcie tego procesu też myślałem o tym, czy jest w ogóle sens tak naprawdę to robić. Czy, czy wiązać się z bankiem, z instytucją bankową na kolejne trzydzieści czy tam trzydzieści pięć lat. Oraz w ogóle, czy jakiekolwiek relacje mm, z bankami, czy to jest w ogóle queerowe, bo to jest mało queerowe, dużo osób by powiedziało i może to też trochę wstyd, <laughs> żeby, żeby, żeby taki kredyt hipoteczny wziąć. Natomiast finalnie udało mi się wziąć ten kredyt. Trzy lata zajęło mi udowadnianie jakby swojej zdolności, zdolności kredytowej, żeby, żeby to się udało. Też nie ukrywam, że bardzo duża pomoc była tutaj Pawła, który, <laughs> który doprowadził sprawę do końca. No i mieszkam na swoim e, ostatecznie. I teraz pomyślałem sobie, jakby co w szerszym jakby ujęciu, co osoby nieheteroseksualne motywuje, a właściwie też nie, właśnie, czy ich mieszkania, to jak mieszkamy, jest z wyboru, czy też z przymusu, jak sytuacja nasza ekonomiczna, gospodarcza, wsparcie bądź też brak wsparcia systemowego powoduje, że mieszkamy tak, a nie inaczej. Ile spośród nas mieszkania wynajmuje, ile kupuje, ile kupuje z partnerem, kto mieszka na skłotach i tak dalej, i tak dalej. Ale jakby dlaczego? Dlaczego to badanie? To, co się widzi na tak zwanym zachodzie, w cudzysłowie, czyli powiedzmy wszędzie tam, gdzie emancypacja L G B T Q jest, jest większa, jest, jest zjawisko polegające na tym, że tworzą się pewnego rodzaju dzielnice. Brzydko to jest nazywane getta, ale, ale jest to takie pojęcie i może, może używajmy go tutaj roboczo. I pytanie jest takie, czy u nas w Warszawie też coś takiego się dzieje? Czy tak naprawdę, czy mamy jakąś motywację, która nas kieruje do tego, żebyśmy mieszkali w konkretnych miejscach? Jeżeli tak, to co ma na to wpływ? Czy to, co jest, co jest jakby priorytetem? Ustawmy, chciałbym, żebyśmy ustawili sobie taką hierarchię. Czy to są kwestie ekonomiczne? Czy to są kwestie związane z bezpieczeństwem na przykład? Czyli to, że nie dostaniemy po ryju w nocy na przykład na danej ulicy, czy też nie, bo jesteśmy mniej lub bardziej kolorowi. Czy jest to też dostęp do, do szeroko rozumianej kultury, to znaczy, że czy mamy ją pod nosem, czy musimy przejechać dwadzieścia kilometrów i godzinę tramwajem, żeby, żeby dostać się do kina, czy, czy do knajpy. W każdym razie poziom y, Poziom tego, co jest kierowane w tym momencie do osób L G B T z perspektywy marketingowej, jest tak naprawdę zerowy. Ostatnią, ostatnią rzeczą, z jaką miałem styczność i pewnie wielu z Was też o tym słyszało, była reklama Lotu, która pojawiła się na jeden dzień na stronie i zniknęła. Szkoda. Jakby uzasadnienie rzeczniczki prasowej Lotu było takie, że, że po prostu treści na stronie Lotu są dynamiczne i często się zmieniają, więc dlatego ta reklama zniknęła. <laughs> Natomiast to, z jakim zainteresowaniem się to spotkało, mówi jednoznacznie o tym, że my, jako osoby nienormatywne, jesteśmy bardzo, bardzo głodni tego, żeby pojawił się w końcu na rynku ktoś, kto swoje usługi będzie nam oferować. Ja akurat myślę o tym pod kątem mieszkaniowym, dlatego że w swoim, swojej przeszłości zawodowej przez ostatnie cztery lata pracowałem dla rynku real estate i budowaniem strategii i naprawdę szereg deweloperów, z którymi rozmawiałem, mówi o tym, tak, w ogóle jesteście super grupą, w ogóle wydajecie du- dużą kasę, średnia powierzchnia mieszkań przez was kupowanych jest wyższa, prawda, dinks, double income, no kids i tak dalej, i tak dalej. Mówię, no dobrze, no to może w takim razie zaadresujmy, zbudujmy komunikat, przekaz marketingowy, który będzie adresowany bezpośrednio do osób L G B T. Nie musi być to na wstępie nic bardzo jednoznacznego, wystarczy zwykłe umieszczenie baneru na portalach L G B T. No i wszyscy, stała odpowiedź jest taka, no tak, ale wydaje nam się, że jeszcze nie jesteśmy na to gotowi. Na co ja oczywiście powtarzam, że macie Państwo okazję być jako, jako pierwsi, no i to zawsze gdzieś tam ucieka. Natomiast na pocieszenie powiem, że wczoraj byłem na spotkaniu i najprawdopodobniej uda mi się pierwszego dewelopera w Warszawie przekonać do tego, żeby swoją reklamę też adresował do osób nienormatywnych. Dwa, tak naprawdę są dwa cele ostateczne tego badania. Jeden to jest socjologiczny, bo chcę naprawdę sprawdzić, czy, czy w ogóle coś nas łączy, czy w jakikolwiek, jeżeli jako osoby nienormatywne, czy na tle osób heteroseksualnych, czy nasze, nasze decyzje y, mieszkaniowe w jakikolwiek sposób odróżniają się od reszty. A drugi cel, nie ukrywam, jest stricte marketingowy, bo jeżeli to badanie wyjdzie, jeżeli ono pokaże, że faktycznie stanowimy znaczącą grupę i warto adresować ten komunikat do nas, to ja z tym raportem, z tymi wynikami będę chodził od dewelopera do dewelopera i przekonywał o tym, że warto. Plus dodatkowa rzecz, agencja nieruchomości. W, w Polsce nie ma jeszcze takiego ptaszka przy ofercie wynajmu mieszkań, że dany na przykład właściciel jest L G B T friendly. Pytanie, czy to jest potrzebne, czy nie. Mam nadzieję, że przyjdzie nam na to odpowiedzieć. Na stronie Pomady, na fanpage'u Pomady wrzucę wkrótce zaproszenie do tego badania. Jeżeli ktoś z Was zna się na metodologii i chciałby mi w tym pomóc, to znaczy przyjrzeć się temu, jak skonstruowałem kwestionariusz, będzie to badanie kwestionariuszowe, to będę bardzo wdzięczny za pomoc i mam nadzieję, że uda nam się wspólnie przekonać jakiś kolejny Babilon, że warto po prostu inwestować w nas kasę. Dzięki.